Siemanko, witajcie ziomeczki, ja jestem Micher, witam was na moim kanale. Jest to kolejny odcinek z Kwadratowa Przygoda? Z Kwadratowej Przygody. Jest to odcinek już trzeci. E, pod ostatnim odcinkiem serio te zombiaki zdenerwowały mnie tak, że już nie miałem siły nagrywać, już mi się totalnie to, to, to odechciało. Jeżeli naprawdę to się będzie powtarzać, to ja zabunkruję się w tym domku i ja z niego nie wyjdę, no bo co? Byłem w niebezpieczeństwie i to totalnym. Mo- mogła ta się seria, ta, ta seria się zakończyć na tym jednym odcinku. Muszę szybko wyjść i zobaczyć, czy niczego nie ma. Eee, w ogóle chciałbym wam jeszcze szybko podziękować. Ostatnie filmiki są jakby u mnie furorą. Robi, robią bardzo dobre wyświetlenia, więc jeżeli wam się ten odcinek spodoba, zachęcam do zostawienia suba, łapki oraz komentarza pod filmem. Jeżeli też będziecie chcieli, możecie ten, ten, ten filmik też udostępnić znajomym. Jeżeli też lubią oglądać gameplaye z Minecrafta. Bardzo by mi się to... Bardzo by mi się... No po prostu by, by mi się polepszył dzień, nie? Sorry, trochę już mam kiepską dykcję. E, dopiero co wróciłem na chatę, więc trochę jest mi ciężko tak teraz się zorganizować szybko. No ale cóż, no witam was w tym kolejnym odcinku. E, zróbmy sobie może, mam dzisiaj taki mały pomysł, żeby zrobić sobie e, parę rzeczy takich kilof i se tu obudować, tak, tym drewnem, żeby było ładnie, nie? Żeby tutaj drewno było, bo na razie stąd nie chcę się ruszać zbytnio. Pochopnych ruchów nie chcę wykonywać na razie. E, chciałbym jeszcze powiedzieć, że em, naprawdę, no chcę, chcę się powtórzyć. Bardzo się cieszę za takie dobre wyświetlenia na kanale. Niemniej naprawdę potrafię, potrafimy coś zdziałać razem. Damy radę wbić pięćdziesiąt subskrypcji do końca tego miesiąca? Zobaczymy. Może nawet uda się więcej, znając was, bo ostatnio szybko jakoś robię te suby, więc mam nadzieję, że za, zachęta to będzie taka, że Q and A może będzie za niedługo jakieś, spróbuję zrobić. Przed chwilą na społeczności dałem właśnie takie przypomnienie, że będę robił Q and A, więc jeżeli chcesz, żebym odpowiedział na twoje pytanie, możesz napisać jakieś, a ja postaram się na nie odpowiedzieć i mm, zobaczymy, może się pojawi twoja odpowie- moja odpowiedź na twój komentarz. Mm, więc jeżeli na, na pewno naprawdę chcecie, napiszcie na społeczności. Teraz to ogłosiłem e, od razu jak wróciłem.
Od razu to wrzuciłem, od razu na społeczność włączyłem. Zachciało mi się tak nagle Q and A jakieś zrobić, taką odrzutkę od wszystkiego, tak zrobić coś. I myślę, że to będzie się naprawdę opłacać, że to będzie naprawdę fajne i będzie przyjemniej mi i wam. Będziecie mogli trochę się zapoznać lepiej z moim kanałem, a ja będę mógł poodpowiadać na wasze pytania, jeszcze będę to, jeszcze zrobię to z uśmiechem na twarzy. No. Lepszego deala chyba na razie nie ma na ten kanał. Ale wydaje mi się, że jak, no, naprawdę, jak będziecie chcieli, to możecie napisać jakąś fajną propozycję, jakieś pytanko, ja na nie odpowiem z przyjemnością, naprawdę. Z uśmiechem na ustach to, na to odpowiem. E, dobra, wracając do odcinka, jak mówię, zabudujmy sobie to drewnem, e, myślę, że będzie git. Jeszcze, ja, jeszcze, raz, jeszcze chcę was poinformować, żebyście wpadli na grupę Discord, jest nabór do moderatorów, e, przeprowadzam castingi e, głosowe albo tekstowe. Napiszcie mi, jaką byście formę woleli, a ja przeprowadzę z wami e, ta, taki casting. Będziecie musieli mi tylko pokazać jakieś próbne te, e, serwery, które ogarniacie, e, albo co umiecie zrobić, czy jakieś mody wgrywać na serwer Discordowy, czy coś takiego. Pokażecie mi, a jak się, mi się spodobacie, a na pewno to się stanie, to będziecie mogli być moderatorami mojego serwera Discordowego, który jest w opisie tego filmu. Jeszcze chciałbym was zaprosić na mój kanał z Leną, którym, w którym na razie nie ma żadnego filmu i na jakiś czas nie będzie. Niemniej za niedługo się może jakiś pojawi, więc wyczekujcie, zapraszam do subskrybowania. Jeszcze teraz, bo zapominałem za każdym razem, żebyście wpadli na ekipę cymbałów. Jest to śmieszna nazwa. Kanał jest tworzony mm, przeze mnie, pana Tadeusza aka Axo, Ksawerusa aka Xawixa i Zeroliwiera aka Oliwka trzy zero trzy. Jest to taki kanał, w którym oni, większy, oni większość czasu, z, na którym oni będą więcej odcinków robić niż ja. Ja tam jestem tylko montażystą i robię miniaturki, więc jeżeli będziesz chętny, to wpadnij. Zachęcam. Fajny kanał. Eee, dobra, ja muszę stąd wyjść. Ogarnąłem se. Ten deszcz nadal pada. Ja nie mam wełny. Shit. Jestem na razie uziemiony. Dobra, wezmę sobie jedną pochodnię, najwyżej umrę. To się odrodzę. Hehehe. Dobra. Muszę sobie siekierę jeszcze zrobić. Patyki biorę. Sorry, nie mogłem ich znaleźć.
E, trochę jeszcze se poczekam, aż mi te nasiona wyrosną. Kurcza, dwa pająki. Muszę być ostrożny strasznie. Eee... Fuck, zobaczył mnie. Szlak. Najgorzej. Szlak! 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 Nie! Proszę, nie rób mi tego! Dobra, uciekłem. Shit, uciekłem, na szczęście. Ale by była faza. Tak nagle umarł, nie? Kurde. Ciężko, ciężko, naprawdę ciężko. Nie podoba mi się to. Totalnie mi się to nie podoba. No przestań, deszczu! Deszcz na, na mnie kapie. Deszcz tu nie kapie, patrzcie, tu kapie na mnie. Widzicie, kapie na mnie. Wow. Big faza. O! Zrobię se ten, węgiel drzewny. Idźcie! No, ogórek! Załóż swój kapturek. Shit. Wow! Dobra. Czyli jednak warto brać e, te creepery na odległość. Jednak się to bardzo opłaca. Shit! Ale miałem stresa.
Umieraj. Jak muzyczka jest za głośno, nie, to ja na następnym napiszcie mi w komentarzach, nie, bo ja, mi się wydaje, że ona jest trochę za głośno. Napiszcie mi w komentarzach, to będę próbował ją ściszać na następny odcinek, który się może pojawi jutro albo pojutrze. Mm. A może Q and A nagram za niedługo właśnie. czterdzieści siedem wystarczy na razie. Dobra, poczekam, aż mi się to przepali. Nie będę wam tu zabierał czasu. Dobra, jakby ogarnąłem sobie osiemnaście, mam dwadzieścia sześć tego węgla drzewnego i normalnego. Zombiaki są tu, nie, są pode mną. Centralnie są pode mną. Ja nie wiem, czy ja mam się do nich wbijać, bo ja tam widziałem creepera. No a nie chcę tak szybko kończyć tej serii, bo jak umrę, to ta seria się oczywiście kończy, bo nie ma sensu się odradzać, nie? Mm. No rośnij! Kurde! Badziewiaku! Badziewie jedne. Rośnij tam! No czekajcie. To zabrzmi troszkę boomersko, nie? Czekajcie. Dla nowych subskrybentów kwiatuszek. Dobra, wracamy. Yy, sorry, bo to trochę cringe'owe, bo mniejsza z tym, no. Dziękuję wam za takie szybkie subskrybowanie mojego kanału, no. Jeszcze wcześniej nie miałem aż tak... W, w, rozrastacie się, rozrasta się ten kanał, jakby szybciej przychodzą subskrybenci niż kiedykolwiek przychodziliście, nie? Bo w wakacje zacząłem nagrywać tamtego roku i w tamtym czasie doszło was trzydziestu siedmiu, teraz jest czterdziestu siedmiu. Czy damy radę dobić pięćdziesiąt y, subskrybentów do te, końca tego miesiąca i czy uda nam się zdobyć, zdobyć sto subskrybentów w tym roku? Zobaczymy. W wakacje będą się pojawiać filmiki, jak już mówiłem. Będzie ich więcej, ben, ben, znaczy nie więcej, będą się po prostu częściej pojawiać. Myślę, że będziecie je oglądać, nie? Bo Ja się będę starał. W czasie wolnym będę miał więcej czasu na lepszy materiał, na lepsze, więcej pomysłów będę miał szczególnie. Ponieważ ja w większości czasu, gdy nagrywam dla was filmiki, jestem zmęczony. Naprawdę nie chce mi się wtedy nagrywać, ale nagrywam, bo lubię.
Tylko w Prime Video.
O Jezu, znowu Prime Video! Boże! Te reklamy! Na Spotify'u! Później sobie to zaraz ogarnę. Dobra. Idę sobie ogarnę to drewno i widzimy się zaraz. Dobra. Nie mogłem znaleźć domku. Serio, nie mogłem go znaleźć. Mm. Jestem strasznie głodny, muszę coś sobie zjeść tutaj. Oczywiście w Minecrafcie, nie? Upiększmy to sobie tak. Tak. Dobra. Mm. Szlak. Muszę coś upolować. Ryby chyba, ryb zaraz chyba będę szukać. Jak czegoś nie, jak nic tu nie znajdę. Muszę być przyszykowany, żeby wskoczyć do wody i poszukać właśnie ryb. Świnia! Mięso! Woo! Wreszcie. Eee, kurde, zaraz się robi ciemno. Zombiaki będą się spawnić. Shit, już się chyba zaczną spawnić. Wracam. Na kolację mi wystarczy świnka. No mówiłem, no wiedziałem. Jeszcze creepera brakuje przed moim domem, nie? No fa. Dobra, robię sobie mięso, bo ja zaraz umrę tu z głodu. Będzie beka w sumie. A będę mieć bekę w sumie głównie z tego.
Robimy fensa, muszę fensa sobie zrobić. Poczekajcie, bo sobie muszę przypomnieć, jak się fensy robiło. Czy jak się płotek robiło. dwadzieścia jeden. Kurczę, jaj, z jajek mi się nie, nic nie wykluło. Może coś, może jajka miałem tutaj jeszcze chyba. Kurde, nie mam tych jajek. Dobra, na razie to sobie to zjem. szesnaście minut. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Naprawdę już mi się nie chce totalnie już nic robić. Nie ma tu żadnego zwierzę-, zwierzęcia, które można byłoby zabić, zrobić z tego jedzenie. Ech, pszenica nie rośnie na razie, więc może w następnym odcinku będzie już lepiej. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zachęcam do zostawienia suba, łapy oraz komentarza pod filmem. Jeżeli znajomy będzie chciał z wami to obejrzeć, możecie mu to podesłać albo obejrzeć to z nim. E, chciałbym jeszcze, jesz-, jeszcze raz gorąco podziękować za tyle subskrypcji w tak krótkim czasie. Wpadajcie jeszcze na grupę Discord, jak mówiłem, jest nabór do moderacji. Jeżeli to ty chcesz wygrać, wpadnij, napisz mi, że chcesz. Oczywiście przejdziesz rekrutację, więc możesz mieć szansę. Jak mówiłem, na społeczności możecie zadawać mi pytania dotyczące, e, Q and A. Wpadajcie jeszcze na kanał, e, dwójka M C podłoga dwa dwa jeden, link w opisie, i na ekipę cymbałów, w któr-, w która nie jest zbyt popularnym kanałem, tak samo jak dwójka M C. Dobra, mniejsza z tym. Dziękuję wam za oglądanie. Elo!